Mamy to. Halo, kochane. Dobra. Halo, kochane dziewczyny. Dzień dobry bardzo. Tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach. I dzisiaj nagrywam sobie razem podcast Fitness dla zapracowanych kobiet. Moje drogie, dzisiaj będzie taki trudny <laughs> dla mnie temat, ale widzę, że bardzo potrzebny i dużo, dużo właśnie o tym rozmawiam z moimi klientkami, potencjalnymi klientkami i z osobami z mojej społeczności, więc trzeba po prostu ruszyć ten temat. A tym tematem jest, moje drogie, alkohol i odchudzanie, prawda, której nikt Ci nie mówi. I tutaj, tak, ja jestem Ania Sośnierz, czyli online fitness coach, trenerka personalna online, która już od ponad 10 lat zajmuje się tym, że trenuję, odchudzam, motywuję i też uczę redukcji stresu pracowite kobiety. Jeżeli to Ty, to super. I moja droga, to jest podcast Fitness dla zapracowanych kobiet, czyli to my robimy co konieczne, żeby mieć lepsze zdrowie i lepsze życie, a podcast jest dostępny na Spotify, Apple Podcast i na YouTubie również. Także lecimy sobie z tym tematem, bo w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o czymś, co jest często przemilczane, czyli to jest taka rzecz, która może rujnować Twoje postępy. Dosłownie, rujnować Twoje zdrowie, sylwetkę, psychikę, czyli alkoholu. To też rujnuje rodziny. To my dobrze o tym wiemy, niestety. Opowiem Ci moją historię, jak przestałam ja pić, co się zmieniło, jak odzyskałam kontrolę nad sobą. To będzie szczerze, będzie też naukowo i będzie też praktycznie. I jak zawsze fitness dla zapracowanych kobiet, tak, które chcą żyć lekko, zdrowo i świadomie. Moje drogie, zanim zaczniemy, tu jest wielka prośba, że jeżeli i ten temat, i podcast jest dla Ciebie pomocny, to zasubskrybuj proszę Fitness dla zapracowanych kobiet na Spotify i zostaw tam proszę 5 gwiazdeczek, daj, jakby możesz kilka słów oczywiście powiedzieć, ale pomaga mi to dotrzeć do takich fajnych osób jak Ty. I lecimy już z tematem. Dzisiaj będzie emocjonalnie, więc będziecie widziały też taką wersję trochę inną mnie. I tak, czym jest alkohol? No to takie najprostsze słowa. To nie jest tylko wino do obiadu, to jest taka substancja psychoaktywna, która wpływa na mózg, na hormony, na metabolizm i na nasze zachowanie. Jest traktowany przez organizm jak toksyna, dlatego też wątroba natychmiast zaczyna go neutralizować. A gdy pijesz alkohol, ciało zatrzymuje spalanie tłuszczu, żeby zająć się detoksem. I tutaj dużo osób właśnie jest poirytowanych i tak sobie mówią, że okej, dobrze, no ja przecież dobrą dietę prowadzę, ćwiczę regularnie, wszystko robię, co się da, żeby po prostu się odchudzić, ale nie chudnę. No i później się okazuje, że na przykład osoba ma taki nawyk, że wypija wieczorem kilka lampek wina. I czy to jest już uzależnienie, czy nie, to jest każdej z nas indywidualna sprawa i też nie ma czegoś takiego jak w takim codziennym życiu, jak zaklasyfikowanie, czy to już jest, wiesz, alkoholizm, czy nie. To już są takie nasze bardzo indywidualne tematy i zaraz też więcej o tym powiem. Więc to w dużej mierze są potężne ilości kalorii, które właśnie i też wpływa to nasz metabolizm, na hormony, na cały organizm i przez to też mamy problem z tym, żeby się odchudzić. No bo jak się mamy odchudzić, jak cały czas bombardujemy ten organizm dużą ilością dodatkowych kalorii, no i po prostu też to niestety zmienia nasze zachowanie. Dobra, lecimy sobie dalej. Jako alkohol odchudzania, takie mega twarde fakty, czyli 1 gram alkoholu daje 7 kalorii, czyli to jest więcej niż białko czy węglowodany. No jedynie trochę mniej niż daje nam tłuszcz. Natomiast to jest naprawdę dużo. Nam się wydaje, że my pijemy sobie, wiecie, winko, piwko, alkohol, jakiś tam inny, nie wiem, co wy tam lubicie pić w aktualnych czasach. I że to po prostu nic, że to tam przeleci, nie? Generalnie, a tam kto by się tam przejmował. A to ci daje naprawdę duże ilości kalorii, no bo 1 gram to już masz 7 kalorii. I nawet jeżeli masz dobrze dopiętą dietę, spacerujesz, robisz treningi i pijesz ten alkohol co wieczór, no to nie ma szans, żebyś ty się ładnie odchudziła i żebyś zrobiła formę z alkoholem. Nie ma szans. Alkohol obniża też poziom leptyny, czyli hormonu sytości i zwiększa apetyt, szczególnie na tłuste i słodkie rzeczy. Czyli jak ty sobie popijasz i później masz po prostu chęć, żeby więcej jeść. I to jest normalne, to nic z tobą jest nie tak, tylko po prostu to przez to, że wypijasz tę truciznę. I po alkoholu trudniej też jest podejmować takie racjonalne decyzje, no bo wiele osób zjada następnego dnia nawet 1000 kalorii więcej. Tak zwane, no na kaca po prostu ludzie jedzą więcej, nie? To się nazywa w Stanach czy w anglojęzycznych krajach alcohol hangover cravings, czyli takie właśnie smaki, taki napad jedzenia właśnie po alkoholu na kacu. Nawet jeżeli alkohol sam w sobie nie ma dużo cukru, na przykład jeżeli chodzi o wódkę, no bo niektórzy mówią, a wódka, wódka, nie? Super sprawa, nie? To on i tak zatrzymuje spalanie tłuszczu nawet na 24 do 72 godzin, no bo twój organizm musi go zmetabolizować. To niestety, ja tutaj nie będzie dzisiaj takiej retoryki, juhu, pijemy, bawimy się, korzystamy z życia. To nie ze mną. Alkohol zakłóca też sen, no bo regeneracja, obniża poziom energii i trudniej jest ci ćwiczyć i też zdrowo jeść. Także tutaj to, o, dzień dobry, jest z nami też Kasia na żywo, wspaniale Cię widzieć. To pamiętajcie, skarbeczki, jeżeli Wy jesteście na żywo, kliknij proszę 2 razy w ekran, przywitaj się w komentarzu, daj znać skąd jesteś, bo jest też taki pomysł, żeby też po prostu na żywo się widzieć, więc jak ja będę wiedzieć skąd Wy jesteście, kochane, to będzie mi łatwiej też takie rzeczy zorganizować. Dobra.
Więc zanim jeszcze przejdziemy do tej historii, to dlaczego to jest takie trudne do mojej historii, nie? To jeszcze <laughs> chwilkę, trochę Was tu przytrzymam, ja się stanę bardziej gotowa. To dlaczego to jest takie trudne? No co mówi nauka o takim całym mechanizmie picia? To przede wszystkim alkohol aktywuje układ nagrody, czyli dostajesz dopaminę, poczucie ulgi, przyjemności i duża część z nas właśnie buduje sobie taką chęć, że nie chcemy być w cierpieniu, czy nie chcemy czuć się jakoś niewygodnie, zmęczone, dyskomfortowo i wtedy po prostu nagradzamy się tym alkoholem, co powoduje później taki od razu czujemy się lepiej, super odwaga, tak wiecie, po tym alkoholu i jednocześnie ta dopamina. Czyli mamy uczucie ulgi, przyjemności, natychmiastowa po prostu nagroda. Na to nie trzeba, dobrego dnia! Na to nie trzeba w ogóle czekać, kochane, nie? To od razu, wiesz, pierwszy łyk, bęc, radość i uśmiech na twarzy, nie? To niestety tak jest. Jest to często też taka reakcja na ból, no bo stres, samotność, brak poczucia własnej wartości i my to po prostu zalewamy alkoholem, nie? To nie jest często kwestia braku silnej woli, tylko wyuczony nawyk ucieczki. To jest tak, jak mamy wyuczone nawyki takie, że na przykład zaraz po wstaniu z łóżka rano bierzemy telefon, bo gasimy budzik i od razu sobie przeglądamy, co tam na świecie i w moim e-mailu od razu jeszcze słychać. To jest po prostu nawyk, który też później się okazuje, jak sobie patrzymy tak z szerszej perspektywy, no to on tylko i wyłącznie nam przeszkadza, niszczy nasze efekty, więc tutaj, kochane, to naprawdę też jest taką formą właśnie nawyku, który my sobie, kochane, budujemy i który po prostu też w międzyczasie niestety rujnuje nam życie i nasze rodziny. Więc moja historia. Moja historia jest w ogóle taka, jeżeli chodzi o nawyk właśnie... O, jeszcze wam przeczytam Lila. Alkohol jest taki drogi, że trzeba być bogatym, <laughs> żeby go pić. Lepiej tą kasę wydać na zdrowe warzywka od rolnika, które również są drogie, ale przynajmniej zdrowe i coś dobrego dają. To jest bardzo fajny pomysł. No, to mi się podoba. Ja tutaj ci, Lila, zrobimy zdjęcie, screenshota i zaraz po prostu to jest moim zdaniem bardzo fajny pomysł. Dobra, to słuchajcie, to przechodzimy do mojej historii. I moja historia, myślę, że jest bardzo podobna do historii innych osób, czyli po prostu ja pochodzę też z takiej rodziny niestety alkoholowej, czyli właśnie mój tata pił, a nie nazywaliśmy tego, nikt nie stał przed nim i mówił, że jesteś alkoholikiem, ale ten alkohol był codziennie w domu. Zawsze jak jeździliśmy na zakupy, no to trzeba było kupić zgrzewkę piwa tacie, żeby po prostu nie latał po sklepie i tam nie, po sklepach nie i nie kupował sam sobie. Jakieś takie, wiecie, nieprzyjemne rzeczy, jak to, że pamiętam, że co weekend, w ogóle codziennie był taki lęk we mnie, nie? Czy tata będzie w dobrej formie, czy będzie właśnie jakaś kłótnia związana z tym alkoholem, nie?
I taka przyjemność jego, jak sobie otwiera tą puszkę i wypija to piwo, nie? Ja nawet pamiętam tak jakiś dzień, ja już byłam dorosła, wiadomo, ale że otworzyłam piwo i wypiłam z tatą takie pół litra piwa, nie? Przy nim. I to było dla niego imponujące, że ja wypiłam jedno piwo, wiecie, tak z jednym po prostu, wiecie, łykiem takim, nie? Ale też dużo takich tematów niestety, jak właśnie uciekanie od cierpienia, jak to, że to powodowało cholerne cierpienie dla innych, dla całej rodziny. Jak to właśnie, że duża część właśnie mojej rodziny, tutaj jeden wujek właśnie umarł też na chorobę alkoholową, jak to po prostu niszczy rodzinę, jak zostawia resztę rodziny po prostu osamotnioną i w takim fatalnym, fatalnym samopoczuciu. No ale oczywiście to nie to, że ja taka jestem mądra, nie? I tam tata pił, to Ania nie będzie pić, nie? Tak z papierosami na przykład zrobiłam, dlatego nie jaram, nie? Bo moi rodzice palili i ja powiedziałam, że ja nie będę tego robić, to strasznie śmierdzi i kaszle. Więc z alkoholem niestety nie było tak. Czyli u mnie już od takiego właśnie momentu, gdy ja mogłam pić alkohol, to było normalne, że co weekend właśnie wypijaliśmy ze znajomymi masę piwa, wódki i tam potężne ilości. Pamiętam też taką historię, że właśnie już później wam może tą historię opowiem, ale to, że to była dla mnie taki mechanizm, że ja właśnie nie czułam się chciana, kochana, akceptowana przez samą siebie. To nie chodzi o to, że ktoś mi tego nie dawał. Tylko ja po prostu miałam taki mechanizm, że właściwie co weekend po prostu imprez, zapijanie się, spanie później długie i na drugi dzień właśnie taki ból głowy i tam zjadało się, co tam popadło, wiadomo, nie? I tam jakieś głupoty robiło. I to mi towarzyszyło właśnie od momentu przez całe moje studia, czyli tam przez studia magisterskie, później też jak już pracowałam, czy mieszkałam za granicą, to też ten alkohol był cały czas. Tak samo jak później poszłam na kolejne studia, to również. Nawet, czyli to był taki okres, odkąd ja mogłam już pić, czyli pewnie z 18 lat, do momentu jak ja miałam 30, nawet jeszcze później, że ten alkohol to była po prostu taka, wiecie, codzienność. Później jak już sama mieszkałam, to po prostu jak się źle czułam, to co? Moje ulubione winko, miałam kiedyś taką partnerkę, która piła codziennie po kilka piw, to dla mnie też to było <laughs> łatwiejsze wtedy wino sobie co wieczór z nią wypijać, nie? I to był taki mechanizm, że ja nie doprowadzałam mojego życia do porządku przez to, że nie byłam w stanie się z takimi negatywnymi rzeczami po prostu stawić im czoła, nie? Tylko wszystko po prostu olewałam, tak zrzucałam, nie? A tam co się będziemy problemami przejmować, napijmy się, nie? I to był taki fatalny mechanizm. I ten mechanizm, on właściwie go tak totalnie porzuciłam, to było 3 lata temu. Czyli w momencie, jak ja już kupiłam moje mieszkanie w Konstancinie, spełniłam moje wielkie marzenie i tutaj zaraz umarł mój wujek, bo moi rodzice już nie żyli, tato umarł, jak miałam 25 lat, mama jak miałam 30 i był jeszcze taki mój wujek Włodek, który był przez całe życie alkoholikiem. Tylko po śmierci mojego taty już przestał pić. I to była taka ostatnia, najbliższa mi osoba, nie? Z rodziny jeszcze urodzeniowej, z którą miałam kontakt, nie? I jest taki kawałek Machine Gun Kelly, takiego rapera, którego bardzo lubię. I on w pewnym momencie w jednym kawałku mówi don't let me go, nie? Nie daj mi odejść. No i mówi właśnie, że <laughs> dobra, łyczek wody. No i mówi mi tam właśnie w takim momencie, że wszystkie osoby, które go chciały wychować, już nie żyją, nie? I tak też było wtedy, nie? I to był taki, wiecie, ostatni moment, w którym właśnie ja miałam taką chęć się napić codziennie, dziewczyny. I to taką po prostu, że walczyłam z sobą totalnie, nie? Spełniłam to marzenie, odszedł wujek, nawet jeszcze tej mojej chaty nie zobaczył. On już nie pił, ale też doprowadził swoje ciało do tego, że miał stopę cukrzycową, nie? Miał tą odciętą nogę. I on już po prostu się totalnie poddał, nie? Tyle razy ja z nim rozmawiałam, krzyczałam na niego, mówiłam mu, ty skarbie, weź jeszcze, możesz to zrobić, to zrobić, to zrobić, nie? Żeby po prostu jakoś ogarnąć sobie to zdrowie i żyć trochę dłużej. No i umarł, nie? I to był taki moment, w którym po prostu już miałam tak totalnie wszystkiego dosyć, nie? Mówię, fuck my life, nie? Czemu ja? Czemu mnie to tak boli to życie? No i wtedy poszłam sobie na kolejną terapię, <laughs> żeby ten temat przerobić, żeby po prostu no, się nie zapić, nie? Więc to było <laughs> cholernie trudne, ale poszłam właśnie i tak postanowiłam, że ten ból, który mam w sobie, że ja mu po prostu muszę zobaczyć, o co tam chodzi, nie? Że ja nie pozwolę po prostu sobie uciekać w ten alkohol i w to właśnie, żeby ta substancja, która mi zabrała większość mojej rodziny, łącznie właśnie z ojcem, z wujkami i tam z masą innych osób, żeby ta substancja była teraz moją ucieczką, nie? Że ja sobie powiedziałam, nie, to jest w huk trudne, ale ja jestem silna, ja jeszcze żyję, ja to mogę jeszcze jakoś ogarnąć, nie? I wtedy po prostu tak totalnie przestałam pić. I to nie było tak, że ja się zapijałam, nie? To może w jakichś takich, wiecie, na wyjazdach, czy za czasów studiów, czy jeszcze po liceum zaraz. To były potężne ilości alkoholu, ale ja mówię o takim, że wiecie, kilka lampek wina się wypijało i tego typu rzeczy, co wieczór na przykład, nie? Primitivo moje ulubione oczywiście, ale wiadomo, że już od lat nie piję.
I to było taka trudna decyzja, którą sobie powiedziałam i dałam już kilka lat wcześniej, ale wtedy to już było takie zakończenie. Mówię, już w życiu po prostu, nie, moje piękne usta nie otworzą się po to, żeby się napić, nie? I to było trudne, ale zaraz właśnie to było też takie uwalniające, jak każda ważna decyzja, nie? Jak sobie powiesz, że nie, to już jest dosyć, że ja nie chcę po prostu uciekać ten alkohol, nie chcę sobie jakby marnować życia, że chcę być dobrym wzorem dla moich bliskich, że chcę sama być dobrym wzorem dla siebie, nie? Dla tego dzieciątka, które tam małego we mnie jest, które tak chciało, żeby ojciec przestał pić, nie? Czy wujek, czy inne osoby w rodzinie, nie? Że mówię, ja sobie to teraz dam. <sighs> Więc od tamtej pory właśnie takie proste rzeczy jak codzienny spacer, codzienny trening, proste, proste rutyny, nawyki, one właśnie mi pomagają w tym, żeby nauczyć się redukować sobie ten stres, ale jednocześnie też iść w kierunku właśnie tego, żeby dbać o siebie i nie uciekać od cierpienia, które jest naturalną częścią życia dziewczyny i z którym my jako duże osoby już jesteśmy w stanie sobie świetnie poradzić. Redukować stres możemy właśnie przez spacery, treningi, dbanie o siebie, wysypianie się, regularne posiłki i przez to też to nam się buduje taka pewność siebie, ale taka osobista skuteczność i wiemy, że my jak to jesteśmy w stanie ogarnąć, to my już to wszystko ogarniemy, nie? To też przesunęło się też na to, że ja przestałam mieć taki wystający brzuszek, bo przez te wszystkie lata, pomimo tego, że ja trenuję od 15 roku życia, to skarby, ja i tak miałam ten problem właśnie z takimi właśnie tym, że ja zalewałam się tym alkoholem co wieczór, czy tam w weekendy, nie? I pomimo tego, że się starałam, że tą dietę ogarniałam, że ćwiczyłam, to skarby po prostu i tak dalej mi to ten brzuchol właśnie odstawał, nie? I tak mi zawsze było głupio. Mówię, klientki mnie pytały, Ania, co ty tutaj ćwiczysz, nie? I tak masz ten brzuch, nie? No i co im mówiłam? Co mogłam powiedzieć? No nic, teraz już wiem, że właśnie trzeba mówić tylko prawdę i ogarnąć sobie ten temat, więc jeżeli ty też jesteś w takim miejscu, że widzisz, że ten alkohol cię po prostu marnuje ci życie i czy rozmawiam z moimi klientkami, czy potencjalnymi klientkami, osobami, dla których to jest normalne, że cię po prostu inni proszą nawet na co dzień i cię zapraszają, weź się napij, nie? I ciężko ci jest powiedzieć nie, że to nie są standardy, według jakich ja żyję, nie? To czy właśnie to, że bliscy przy tobie, nie wiem, piją, czy jest ten alkohol w domu, no to często jest kwestia właśnie po pierwsze decyzji, a później też egzekwowania tego, czyli jak my się na to umawiamy, to proszę cię, nie przynoś kurde mi tego alkoholu do chaty, nie? A jak już masz, to po prostu weź mi go stąd po prostu daleko. Jak pijesz alkohol, to po prostu nie w domu, nie? W sensie nie ja, tylko bliskie mi osoby. Więc jest kilka takich zasad, według których jak najbardziej możemy sobie żyć. I kochane, potrafisz, dasz radę, naprawdę. Jak widzisz, że to ci jest potrzebne, że jakby ty masz podobną historię, podobny sposób uciekania od cierpienia w alkohol, pomimo tego, że to też ci zeżarło rodzinę czy kogoś ci bliskiego, to warto jest wracać do tego, ale mamy też takie strategie zmiany, skarby, bo przygotowałam właśnie takie, jak przestać pić lub ograniczyć alkohol. Strategie na podstawie tych 12 kroków. I dobra, wróćmy jeszcze zanim te strategie. Bardzo ważną też rzeczą dla mnie w tym czasie było to, że ja wróciłam właśnie do tego, że zaczęłam się modlić, dziewczyny i chłopaki, bo tutaj też faceci słuchają. I zaczęłam wtedy medytować z taką aplikacją Hallow, czyli właśnie Pismo Święte i takie trochę też zbicie swojego ego, które myślę, że jak my wszystkie mam w pieruńsko duże. Czyli po prostu schylenie głowy i powiedzenie sobie, że ja po prostu już mam dosyć, nie dam rady sama tego ogarnąć, potrzebuję pomocy. No i po prostu to bardzo mocno mi też pomogło i pomaga na co dzień, nie? Ach, no nie myślałam, że to aż tak głęboko pójdziemy, no ale mamy to. Więc potrafisz, dasz sobie z tym radę. Jak ja sobie dałam, ty sobie też dasz. I to jest po prostu codzienny wybór. Więc jakie my mamy kochane strategie? Strategie zmiany. Czyli po pierwsze na podstawie 12 kroków takie zasady jak to, że warto jest uznać, że alkohol po prostu ci szkodzi. Nie musisz być alkoholiczką, żeby powiedzieć stop. Tu nie trzeba się stoczyć. Nie musisz wyglądować na ulicy, żeby nie mieć co jeść i za co po prostu się utrzymać, żeby powiedzieć sobie stop. Nie trzeba dochodzić do tego momentu, ale warto jest uznać, że to ci cholerstwo szkodzi. Znajdź wsparcie, czyli jakieś grupy, podcasty, osoby, które też przestały pić. Jest teraz, wiecie, sporo takich osób. Jest taki fajny Marcin, jak będziecie chciały, to Wam później wkleję właśnie link do niego na Instagramie. Jest też taka fajna dziewczyna, Sober Girl, która właśnie mieszka teraz w Dubaju, a właśnie która też tym się zajmuje, jest takim coachem dla osób, które nie piją. Są podcasty, są książki też. Na Storytel jest bardzo dobra książka odnośnie tego, jak przestać pić. Ja jej już nie czytałam, bo już staram się nie identyfikować jako <laughs> i nie czytać tego za dużo, bo po prostu dobrze, dobrze sobie z tym radzę, ale generalnie właśnie to, żeby też zmienić tą, jakby też mieć świadomość tego, że ta identyfikacja jako osoba, która ma tendencje alkoholowe, to jest też dobra rzecz, bo mamy super fokus i ten super fokus, super skupienie można przesunąć na to, że ja teraz super się będę skupiać nad tym, żeby być w świetnym zdrowiu, nie?
Żeby właśnie dźwigać ciężary, żeby dobrze się odżywiać i na to może być Twój fokus. Czy na to, żeby lepiej zarabiać, jeżeli chodzi o Twoją firmę, o Twoją pracę, to możesz przenieść to skupienie, czy możesz być najlepszą mamą, tatą, w zależności od tego, jakie my tutaj mamy role. Więc skarby, to jak najbardziej jest do zrobienia i można też to użyć na duży plus. Lecimy dalej. Zastąp rytuał, czyli zamiast wieczornego wina, herbatka ziołowa, spacer, kąpiel. To może być właśnie jakaś taka przyjemna sprawa, że możesz sobie wziąć prysznic i kupić jakiś super na przykład peeling, żel pod prysznic, który pięknie pachnie. Możesz sobie właśnie wziąć na przykład jakiś prosty sprzęt do masażu pleców nabyć i po prostu wieczorem niech ci te plecki się fajnie masują, czy jakąś taką przyjemną medytację, wypić jakąś wybajerzoną białą herbatkę, dziewczyny rewelacja. Takie rzeczy, które ci po prostu pomogą właśnie też mieć dobre zakończenie dnia. I tak, bądź świadoma emocji. Jeżeli chcesz zacząć pić, no to zapytaj się siebie, co ja naprawdę czuję, czego potrzebuję. Tu jest naprawdę ważna rzecz. Ja bym tutaj też bardzo mocno zachęcała do tego, żeby zacząć medytować. Może to być prosta 5-minutowa medytacja oddechu, ale naprawdę bardzo fajnie jest zacząć to robić. Dalej, prowadź dziennik emocji i trzeźwości. Śledź dni bez alkoholu i nagradzaj się. Oczywiście nie alkoholem się nagradzaj, pamiętamy o tym, nie? Kup sobie dobrą książkę, jakiś fajny notatnik, ekstra buteleczkę na wodę, dobre ciuchy na trening, nowego ketla. To są naprawdę takie fajne rzeczy. I ja też oczywiście zapraszam do mnie, do Jesteś Warta. Tutaj bardzo też mocno jestem w stanie w tym pomóc. Jeszcze takie strategie oparte na nawykach. James Clear ma taką książkę Atomowe nawyki. Zamień bodziec, zmień zachowanie. Czyli jeżeli chcesz pić w stresie, przygotuj wcześniej nowy rytuał. Czyli zamiast tego możesz odpalić jakąś muzykę, taki heavy metal, poskakać, porzucać poduszką, czy pouderzać w poduszkę. Coś, co ci pomoże. Możesz iść pobiegać. Czemu nie? Możesz po prostu zrobić 100 swingów z ketlem. Super pomaga. Otoczenie ma znaczenie. Nie trzymaj alkoholu w domu. Naprawdę. Bardzo polecam, żeby coś takiego robić. Nowa tożsamość. Ja nie jestem osobą, która musi pić, żeby się zrelaksować. Nie jestem. I tak sobie powtarzaj. Małe zwycięstwa, a wielkie zmiany. 7 dni bez alkoholu, ogromna zmiana na poziomie twojego mózgu i energii. I stawiaj sobie takie wyzwania. Nagradzaj się za nie czymś fajnym, jakąś dobrą książką, taką inspirującą, motywującą. I to ci jak najbardziej pomoże. Co się zmienia, gdy przestajesz pić? Po pierwsze, masz lepszy sen i więcej energii. Spada ci waga bez żadnych diet cud, kochana. Masz Przede wszystkim też większą kontrolę nad jedzeniem i emocjami, masz więcej spokoju i poczucia własnej wartości, masz głębsze relacje i czystsze myślenie. I tutaj, kochana, dużo rzeczy dzisiaj było, ale jeszcze co Ci myślę, że może bardzo pomóc, to alkohol a hormony u kobiet. Alkohol zaburza gospodarkę hormonalną, czyli mamy większy kortyzol, tutaj problemy z estrogenem, przez co trudniej jest Ci chudnąć i utrzymać swój nastrój. Alkohol jako puste kalorie, brak wartości odżywczych, tylko obciążenie wątroby i Twojej psychiki. Kobiety często piją społecznie, ale regularnie. To prowadzi do takiego mocnego uzależnienia emocjonalnego. I to też jest problem, który w dużym mierze nas kobiety dotyka. Więc dzisiaj rozmawialiśmy, to dla mnie taki trudny, widać też i długi podcast, alkohol i odchudzanie, prawda, o której nikt ci nie mówi, czym jest alkohol w prostych słowach. Później rozmawialiśmy o tym alkoholu, a odchudzanie, takie twarde fakty. Później dlaczego to takie trudne i co mówi nauka o mechanizmach picia. Później też moja historia i ucieczka w alkohol. Dalej miałyśmy strategię zmiany, jak przestać pić lub ograniczyć alkohol. Później też opowiedziałam o tym, co zmienia się, gdy przestajesz pić. I tutaj, kochane, mam nadzieję, że to było pomocne. I wielka prośba, ja Cię nie proszę o to codziennie, ale bardzo Cię zachęcam do tego, żeby udostępnić ten podcast u siebie. Tylko na Facebooku te podcasty, one trwają 30 dni, później to wszystko jest usuwane. Ale za chwilkę ten podcast będzie już na Spotify, czyli Fitness dla Zapracowanych Kobiet, na Apple Podcast, na YouTubie i tam jak najbardziej polecam, żeby go sobie właśnie też odszukać, udostępnić u siebie, podać osobie, której myślisz, że może to pomóc. A jeżeli chcesz, żeby Ci pomóc właśnie indywidualnie, czyli chcesz pod moimi skrzydłami właśnie dojść do wymarzonej sylwetki i formy, to wyślij mi wiadomość Wolna Ja na Instagramie Anna Sośnierz lub na Facebooku Anna Sośnierz trenerka. Czyli jeżeli chcesz przejść ten proces razem ze mną, pomogę Ci odzyskać kontrolę nad jedzeniem, ciałem i Twoją głową. Tyle. Jestem Ania Sośnierz, to był podcast Fitness dla Zapracowanych Kobiet. Wszystkiego dobrego, wspaniałego dnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bęc! Ach, jak widać, że to było trudne dla mnie dzisiaj, co? Wszystkiego dobrego. Cześć, skarby.